W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani, jak często słyszy się takie wyznania. Co ja to mam za grzech? Przecież nikogo nie zabiłem. Tak, ale nie trzeba wyjść z siekierą i odrąbywać głów, aby zgrzeszyć przeciw piątemu przykazaniu. Piąte przykazanie, nie zabijaj, właściwie fortunniej brzmiałoby nie morduj, bo nie chodzi o każde zabijanie. Nie chodzi o zabijanie zwierząt na przykład w celu zdobycia pokarmu. To Pismo Święte akurat zaleca wręcz. Chociażby słynne widzenie świętego Piotra, który usłyszał głos z nieba trzykrotnie mówiący: bierz, zabijaj i jedz. Tak? No więc tu zabijać w tym sensie jak najbardziej się godzi. Również i zabić człowieka można w przypadku samoobrony, a tym bardziej w przypadku obrony, czy to innej osoby, czy w przypadku obrony wartości wyższej. Też jest, jest pojęcie wojny sprawiedliwej, na której oczywiście się zabija. To jest, wówczas zabijanie staje się koniecznością w celu obrony. Ojczyzna jest naszą matką, więc jeśli bronimy ojczyzny i zabijamy nie po to, żeby zniszczyć przeciwnika, żeby zniszczyć człowieka, ale po to, żeby bronić matki naszej ukochanej, którą jest ojczyzna, no to mamy do tego jak najbardziej prawo, a nawet obowiązek. Również i Kościół w ciągu wieków przecież dopuszcza zabijanie jako najwyższą karę za jakieś na przykład morderstwa czy coś takiego. I jest to, zawsze było to rozumiane jako szansa dana temu ukaranemu właśnie. On miał szansę jeszcze się nawrócić przed śmiercią, wyznać swoje grzechy i to mu dawało właściwie możliwość pójścia do nieba, pomimo jakichś strasznych przestępstw, grzechów, które popełnił. A więc to było rozumiane jako szansa dana człowiekowi.
Ale zabijanie po to, żeby drugiego człowieka po prostu zniszczyć, jest zawsze strasznym grzechem. I tu nie musi być, nie musi dojść aż do morderstwa w znaczeniu ścisłym, bo wystarczy chęć, żeby tego kogoś jakby ubyło, żeby to życie jakoś przygasić, przytłumić życie drugiego człowieka. Tu to może być, może występować w postaci agresji jakiejś słownej. Często mamy z nią do czynienia w rozmaitych wpisach, w portalach społecznościowych, gdzieś tam w internecie, prawda? Występują ludzie anonimowo, no i nawzajem sobie dokładają. Ktoś, wypo-, ktoś się wypowiedział, powiedział swój pogląd, ktoś inny się z tym nie zgadza, no i od razu adresuje go debilu na przykład, idioto i tak dalej. To jest jakaś taka agresja, w której, w której kryje się taki właśnie niszczycielski, morderczy jad. Dołożyć, dokonać, tak? No zabić nie można, ale chociaż jakoś wyzwiskami potraktować ciężkimi. Następnie może być też agresja wyrafinowana, zakamuflowana. To może być podsumowanie kogoś. Nawet pozornie życzliwa uwaga, ale w gruncie rzeczy mająca na celu wykazanie, że ten ktoś jest no gdzieś tam nie spełnia naszych standardów na przykład. Jakiś uśmieszek cyniczny, jakiś miękki ruch ręką lekceważący tego kogoś, czy jego wypowiedź na przykład. Wszyscy to robimy czasami. I w ten sposób też poniekąd grzeszymy przeciw piątemu przykazaniu, może na ogół nie zdając sobie z tego sprawy. Bo tym słowem jakbym chciał trochę na raty pozabijać kogoś, tak żeby go troszeczkę chociaż ubyło w oczach innych ludzi. Jakby go pomniejszyć. Nie jest taki wielki, bo no bo nie jest zbyt mądry, nie jest zbyt rozgarnięty, bo tam jakieś głupstwa plecie, bo coś takiego. I Danie do zrozumienia nawet. Jakimś uśmieszkiem, gestem, półsłówkiem nawet. To nie musi być nawet pełna wypowiedź. Wystarczy jakiś przekaz, krótki komunikat, ale mający na celu właśnie to w gruncie rzeczy, nawet jeżeli to jest pod pretekstem jakiejś życzliwej rady, jakiegoś sprostowania czy coś takiego, ale jeżeli w gruncie rzeczy tam gdzieś na dnie czai się chęć, żeby tego kogoś w oczach innych jak gdyby ubyło, żeby go pomniejszyć, no jest w tym coś z natury swej morderczego. Ale zwłaszcza tutaj no, walczyć powinniśmy z tą agresją właśnie słowną, która panuje, po prostu jest jakaś wszechogarniająca, panuje w tych wszystkich wypowiedziach, dyskusjach, portalach, gdzieś. Trzeba wypowiedzieć temu wojnę, tej agresji, dlatego że to się też przyczynia niepostrzeżenie do aury, to też ma wkład w budowanie niestety tej cywilizacji śmierci, która się panoszy w świecie współczesnym. Ma być cywilizacja miłości. Do tego Pan Bóg nas powołuje. Ale ciągle buduje się na naszych oczach właśnie przeciwnie, cywilizację śmierci. To jest chęć użycia za wszelką cenę. A jeżeli jest chęć użycia za wszelką cenę, to również za cenę życia drugiego człowieka. I mnożą się morderstwa popełniane na dzieciach poczętych, zwane obłudnie aborcją, bo co to jest aborcja? To jest po prostu morderstwo dokonywane na dziecku. To już jest człowiek. Od samego poczęcia człowiek jest człowiekiem. Tam już jest pełen kod genetyczny. Nic się właściwie już skokowo nie zmienia. Wszystko zmienia się, rozwija się w sposób już później ewolucyjny. Ten człowiek coraz bardziej wykształca się, wzrasta, ale w zalążku już jest wszystko od samego początku, czyli od poczęcia. No i z jednej strony ta aborcja, z drugiej strony mordowanie osób starszych czy chorych, zwane również eufemistycznie eutanazją. Po angielsku tak ładnie to się nazywa mercy killing, czyli zabijanie z litości. Takie łaskawe, jakby miłosierne zabijanie. A w gruncie rzeczy chodzi o to, żeby się pozbyć jakiegoś balastu, jakby prawo do życia miały tylko jednostki, które się dobrze mają i które innym coś dają z siebie. To jest właśnie cywilizacja śmierci. I jeszcze raz podkreślam, prowadzi do niej wola użycia za wszelką cenę, używania.
I tutaj bardzo ścisły związek zachodzi, o tym jeszcze sobie powiemy, między piątym a szóstym przykazaniem Bożym. Użyć za wszelką cenę. A dziecka nie chcieliśmy, no to zniszczyć, zabić powiedzmy. Jak, jak użyć, to można i skrzywdzić, można okaleczyć na całe życie, można wszystko. Nie, nie można, nie wolno. Bo tu już w tym, w samym uży- używaniu człowieka, drugiego człowieka jako narzędzia, to już jest też grzech w gruncie rzeczy przeciw piątemu przykazaniu. Człowiek nie jest narzędziem. Jest osobą mającą swoją godność, i to godność niebotyczną, bo niebo się upomni o godność każdej osoby ludzkiej. I nie wolno żadnego człowieka traktować jako narzędzia do zaspokojenia swoich celów, bo człowiek nie jest narzędziem. Człowiek jest dzieckiem Bożym. I dlatego, skoro sami nie mamy problemów z tym raczej, no nie wyjdziemy z żadną jakąś tam, z żadnym karabinem maszynowym, żeby strzelać do ludzi, nikogo nie otrujemy, raczej no, chociaż nigdy człowiek nie jest tego pewien do końca życia, właściwie powinniśmy o tę łaskę zawsze Pana Boga prosić, żeby, żeby nikomu krzywdy nie zrobić, ale tak powiedzmy, no, do zabójstw nie jesteśmy zdolni do czegoś takiego. Natomiast zastanówmy się, na ile zdolni jesteśmy do agresji słownej, na ile do podsumowywania takiego innych ludzi, żeby ich w oczach trzecich ubywało. Na ile w ten sposób grzeszymy jeszcze przeciw piątemu przykazaniu, żeby, żeby temu wypowiedzieć walkę. I, i ta druga ważna sprawa. Jeżeli wokół nas właśnie pełno jest jakiejś słownej agresji, napadów, czegoś takiego, czy nie powinniśmy wówczas protestować? Przecież mamy budować cywilizację miłości, cywilizację życia, a nie godzić się z rozpanoszeniem się cywilizacji śmierci. A również agresja słowna, również i propagowanie postawy takiej właśnie żądania zaspokojenia w życiu swoich żądz. To też jest obecne bardzo często w rozmowach, w rozmaitych postawach. Czy my odpowiednio zgłaszamy nasz sprzeciw? Czy dajemy świadectwo? Czy dajemy świadectwo prawdzie? Czy dajemy i swoim przykładem, i postawą, ale też i słowem świadectwo temu, że życie jest święte?
Że życie każdego człowieka jest własnością Boga, a nie drugiego człowieka. Czy potrafimy dać świadectwo i wystąpić oficjalnie, publicznie przeciwko mordowaniu, zarówno temu, które, które się zowie aborcją, jak i temu, które się zwie eutanazją? Czy potrafimy, jesteśmy zdolni do tego, żeby otwierać oczy i wskazywać na związek pomiędzy postawą żądzy zaspokajania się za wszelką cenę, a właśnie tym budowaniem cywilizacji śmierci? Czy jesteśmy dostatecznie aktywni w świecie, w którym żyjemy, żeby bronić życia, żeby propagować życie, głosić świętość życia? Bo to również mieści się w jakimś szerokim rozumieniu przykazania nie zabijaj. Zatem starajmy się jak najbardziej słowem, przykładem, wszelkim działaniem, może używając pewnej pomysłowości, odwołując się również do jakichś niekonwencjonalnych metod, żeby ciągle nie na jedną nutę, ciągle to samo, bo czasami to, to nie przynosi pożądanego efektu, ale w jakiś sposób dowcipnie właśnie docierać, docierać do świadomości, zwłaszcza ludzi młodych, żeby otwierać oczy na to, w jaki sposób powinniśmy się troszczyć o życie, kochać życie, pielęgnować je, uznawać jego świętość od poczęcia do naturalnej śmierci. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.